Dzień dobry Państwu. Nazywam się Krzysztof Olborski i chciałem zaprezentować moją pierwszą autorską książkę o tytule Wszystko, co powinieneś wiedzieć o pracy instruktora pływania, czyli sucha teoria w mokrej wodzie. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak skutecznie pracować z osobami, które panicznie boją się wody, jeśli chcesz wiedzieć, jak podnosić ceny, żeby nie zrazić klientów, a przy okazji być samemu z tego zadowolonym, jak uzupełnić swój grafik, żeby czuć, że to jest naprawdę to, na czym nam zależało, jakie gry i zabawy możemy stosować dla podopiecznych, żeby urozmaicić im zajęcia, a przy okazji osiągnąć cel, na jakim nam zależy. Na te i na wiele innych pytań znajdą Państwo odpowiedzi w tej właśnie książce. Książka głównie jest z przeznaczeniem, tak jak zresztą tytuł na to wskazuje, dla instruktorów pływania. Natomiast jeśli jesteś pasjonatem pływania bądź osobą, która uczy się pływać, myślę, że również znajdziesz tutaj kilka smaczków dla siebie. Przede wszystkim zrozumiesz poczynania i sposób myślenia Twojego instruktora, Twojego trenera, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Więc myślę, że książka jest skierowana dla wszystkich, którym pływanie gdzieś tam w serduszku gra. Inspiracją do napisania tej książki była moja wieloletnia kariera zawodnicza, następnie instruktorska, jak i aktualnie już trenerska. Jeśli chodzi o dane techniczne tej książki, książka zawiera się w miękkiej okładce, na 184 stronach, które znajdują się w środku, są liczne grafiki oraz fotografie przedstawiające ćwiczenia lądowe, przedstawiające gry i zabawy w wodzie. Jeśli udało mi się zainteresować Państwa moją książką, bardzo serdecznie zapraszam do jej zakupu. Od dzisiaj przez tydzień cena za książkę jest promocyjna, wynosi 99 zł, później cena będzie wzrastać, także bardzo zachęcam do nabycia jej jeszcze w promocji. Natomiast jeśli komuś się nie uda, oczywiście do wyczerpania zapasów tą książkę będzie można nabyć na mojej stronie internetowej www.movementlab.pl w zakładce książka. Dla pierwszych 10 osób, które zakupią moją książkę, dedykacja w środku, także bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że do miłego przeczytania.